Minuta świadomości. Oddech. Oddech to życie. Za pomocą świadomego oddechu możemy wpływać na nasze ciało, na nasze zdrowie, na naszą psychikę, na nasze nastawienie. Wystarczy przeprowadzić nawet teraz taki prosty eksperyment i wziąć głębiej powietrza do płuc, podtrzymać chwilę, dosłownie sekundę, dwie, a potem wypuścić spokojnie i powoli. Zobacz, jak reaguje twoje ciało. A teraz zobacz, gdy powtórzysz to 2, 3, 4, 10 razy. Zobacz, że twoje ciało się bardzo uspokoi, rozluźni. Wpływaj swoim oddechem na siebie.